Nazywa się konkursem architektonicznym Twój dom – dialog z tradycją. Ten projekt będziemy realizować wspólnie, po pierwsze z Krajowym Ośrodkiem Badań i Dokumentacji Zabytków, oddział terenowy w Olsztynie. Pani dyrektor Iwona Lirewska jest z nami. Poza tym, poza tym Stowarzyszenie Architektów Polskich, oddział w Olsztynie, i jest z nami pani...
Nie, prezes.
A, przepraszam, jest pan Sławomir, jest pan Sławomir Hryniewicz, prezes Olsztyńskiego Oddziału S A R P i pani architekt Ewa Rąbalska, sekretarz Olsztyńskiego Oddziału S A R P.
Mogę sprostować? To dla Państwa będzie ważne.
Tak, bardzo proszę.
Sekretarz organizacyjny konkursu.
Okej. Szanowni Państwo, czym spowodowane, czy, co nas zainspirowało do, do podjęcia, do podjęcia działań, które mają na celu wygenerowanie projektów architektonicznych, e, budowy domów, domów jednorodzinnych, no może nie tylko jednorodzinnych, może być również wielorodzinnych, e, które będą zgodne z tradycją, zgodnie z e, architekturą Warmii, architekturą Mazur, czy też, czy też innych terenów, które tworzą województwo warmińsko-mazurskie. W ostatnim czasie dość intensywnie są budowane domy jednorodzinne w naszym regionie i czasem niekoniecznie, niekoniecznie one wyglądają tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Mam tu na myśli oczywiście nawiązanie do tradycyjnych rozwiązań architektonicznych. Pojawiają się oczywiście też i jakieś domki góralskie na naszym terenie. Pojawiają się inne, często szpecące rozwiązania. Chcielibyśmy spróbować temu zapobiec. Chcielibyśmy umożliwić ludziom, którzy, którzy będą planowali budowę swojego domu, sięgnięcie po, po projekty, które będą pozostawały w zgodzie z tradycyjnym budownictwem naszego regionu. O parę zdań na temat tej pozycji.
Proszę bardzo. Proszę Państwa, prace nad tym opracowaniem trwały w Biurze Planowania kilka lat.
Ono zostało zakończone w ubiegłym roku takim opracowaniem w formie maszynopisu, po czym zarząd województwa uznał, że jest to na tyle atrakcyjne, że można zrobić z tego książkę, która no, wejdzie w jakiś sposób do dorobku zarządu województwa i będzie promowała właśnie te sprawy związane z pewną tradycją architektoniczną, która tutaj na naszym terenie występuje. Oczywiście nie jest to tradycja architektoniczna jednolita, jak będziecie Państwo mogli okazję, mieli okazję przekonać się po lekturze tej książki. W obrębie naszego województwa występują pewne odmiany regionalne, które myślę są również bardzo dużą wartością i warto je pielęgnować, bo region mamy duży i jak się okazuje zróżnicowany etnicznie i etnograficznie i jeżeli chodzi o tradycje budowlane również. Ona była pomyślana jako pewien etap właśnie w dążeniu do tego konkursu architektonicznego i, i w efekcie utworzenia katalogu obiektów, które by mogły służyć jako obiekty powstające w naszym regionie. Kiedyś się mówiło o tym projekty typowe, teraz raczej się używa określenia projekty powtarzalne. Na naszym terenie jest stosunkowo niewielu architektów dotychczas, którzy starają się w projektowaniu dbać o, o tę tradycję istniejącą tutaj, ale są architekci, którzy już w ten sposób projektują. Jest co najmniej jeden taki architekt, który pracuje w cegle i jeden, który pracuje w drewnie. Także nie jest to może wielu na razie, ale być może konkurs będzie impulsem do rozwoju tego kierunku poszukiwań w architekturze. Architekci są, proszę Państwa, ludźmi, którzy są wykształceni po to, żeby tworzyć nowe. I ja rozumiem, że nie każdy architekt chce grzebać się w starociach. I bardzo często tak jest, że, że raczej architekci starają się patrzeć w przyszłość i, i, i tworzyć nowe dzieła, nie inspirując się specjalnie tym, co zostało wytworzone kiedyś i, i znajduje się w krajobrazie, ale jest grupa architektów, która jest zainteresowana taką właśnie działalnością i to do nich przede wszystkim, myślę, ten konkurs będzie skierowany.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo.